Boże Narodzenie odkryje teraz coś, czego Państwo się nie spodziewają. I Wigilia oczywiście. No, to jest taki czas, kiedy obowiązuje nas, czy nawet chcemy, czy nie, nawet w domowym zaciszu, dress code. A co to takiego jest dress code? Jak go polubić, to o tym rozmawiać będę teraz z panią Moniką Jurczyk, osą, czyli osobistą stylistką, autorką książek Bądź Boska i szefowa swojej szafy, Bądź Boska elegancka w pracy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Moniko, dlaczego ten dress code tak naprawdę warto polubić i, i dlaczego bardziej nam ułatwia życie niż, niż krępuje nas, jak czasami mogłoby nam się wydawać?
Dress code to są po prostu zasady. Zasady dotyczące tego, jak się ubierać w określonych sytuacjach. I to ułatwia życie, bo jeżeli my wiemy, jak się mamy ubrać, to jest nam łatwiej wybrać zestawy z szafy, spędzamy przed szafą mniej czasu, nie jęczymy tak jak zwykle, o Boże, ja nie wiem dokładnie, nie mam się w co ubrać i nie wiem, czy to będzie odpowiednie.
Nie mam się w co ubrać.
Są, są to takie zasady, które mówią, okej, na tą okazję powinnaś włożyć to i to, więc wtedy masz mniejszy wybór, ale dużo szybciej się decydujesz.
No tak, bo największy problem to jest zdecydować się, bo większość z nas w szafie ma za dużo rzeczy
Oczywiście, że my mamy za dużo rzeczy. Ja ostatnio prowadziłam takie spotkanie, na którym pani powiedziała, no ja mam w szafie tylko kilkadziesiąt rzeczy. <laughs> Na co sala wybuchnęła śmiechem, no bo przecież kilkadziesiąt rzeczy to jest jednak dużo. Lepiej mieć mniej rzeczy, ale naprawdę idealnych, a nie prawie dobrych.
dobrej jakości i warto umieć rozstawać się ze swoimi rzeczami.
E, tak, ale my tego nie umiemy.
Ja nie umiem.
Pra- prawie nikt tego nie potrafi.
Bardzo bym chciała, ale ilekroć próbuję wyrzucić coś, to jest mi żal tego, bo, bo przecież się jeszcze przyda, a jak nie, to po domu.
No to ja muszę przyjść do tej szafy. Jestem bezlitosna. Jestem, jestem okropna po prostu.
Nie wstydzę się.
E, ostatnio jak robiłam szafę znanej trenerce em, e, i psycholożce, to powiedziała, że żaden coach jej tak nie przeczołgał jak ja. Co uznałam za wielki komplement, ale wyrzuciłyśmy trzy czwarte szafy. Teraz w jej szafie są tylko rzeczy idealne i życie jest prostsze.
A, a nie płakała po tych rzeczach?
Płakałam.
I co z nimi zrobiła?
<laughs> My współpracujemy z kilkoma organizacjami i oddajemy ubrania. Te, które wyrzucamy, trafiają do organizacji, które pomagają kobietom startować w biznesie. Są takie organizacje, które zajmują się kobietami w trudnej sytuacji, kobietami bezrobotnymi albo takimi, które zmieniają swoje życie z różnych powodów, nie stać ich na ubrania, więc wtedy niektóre rzeczy, te, które najbardziej się nadają, właśnie trafiają do takich organizacji, bo nie ukrywajmy, że w naszych szafach są rzeczy, w których e, nawet w ogródku nie wypada się pokazać.
Tak, część rzeczy nadaje się tylko do przerobienia na ścierkę, jeżeli jest z odpowiedniego materiału.
Otóż to, otóż to, otóż to.
A ten wigilijny dress code, wracając do tego, co przed nami, co nam mówi?
Ach, no ja w ogóle działam zgodnie z taką zasadą fashion moments, czyli tego, że każda chwila może być ważna i godna zapamiętania dzięki temu, co mamy na sobie, niezależnie czy to jest Wigilia, czy po prostu wyjście do pracy, ale Wigilia jest wyjątkowa, więc warto ubrać się tak, żeby akurat e, tę chwilę zapamiętać, e, żeby nam było wygodnie, bo to nie chodzi o to, żeby się ubrać nagle w sztywne rzeczy, w kostium, e, marynarka, spódnica e, i sztywna koszula, bo nie wszystkie czujemy się w tym dobrze. Natomiast ważne jest, żebyśmy czuły się jak gwiazdy, dlatego że po pierwsze, jak my się czujemy jak gwiazdy, to od razu wyglądamy jak gwiazdy. Po drugie, jednak na Wigilii będzie bardzo dużo zdjęć. Nie chcemy, nie chcemy później żałować naszych ubraniowych wyborów.
No, nawet jeżeli nie będzie zdjęć, to chyba jednak to, że jesteśmy jakoś odświętnie ubrani, siłą rzeczy narzuca nam odświętny nastrój.
Oczywiście my się inaczej zachowujemy, inaczej gestykulujemy, nawet inaczej mówimy. Więc jakby ubrania są dopełnieniem tej świątecznej atmosfery.
A jak przekonać zbuntowanego nastolatka, żeby zrzucił bluzę z kapturem i usiadł do Wigilii jednak elegancko ubrany?
O rady, to jest najtrudniejsze zadanie na świecie. Chyba z nastolatkami jest e, najtrudniej, e, ale może warto trochę poszukać w internecie i sprawdzić, e, jak ubierają się jego idole, bo oni też czasami mają takie przebłyski, że ubierają się elegancko i wtedy można wzorow- wzorując się na zdjęciu spróbować wybrać taką stylizację, która będzie jednocześnie elegancka, fajna na Wigilię i spodoba się babci na przykład, ale też dokładnie tak.
Nie musi być to sztywny garnitur, może to być coś, co jest tylko troszkę bardziej eleganckie od tej ulubionej bluzy.
To może być, to może być marynarka, ale pod spodem t-shirt, dlaczego nie? Ważne, żeby to było coś innego niż na co dzień.
Powiedziała Pani takie zdanie, napisała. Ubranie mówi za nas, do nas i o nas. Nie za dużą wagę przywiązuje Pani jednak do stroju? Nie jest to przesada. W końcu jest jeszcze takie inne powiedzenie, bardzo polskie, nie szata zdobi człowieka. A jak wiadomo, każda pracująca kobieta, jeżeli do tego jest matką, no to często no nie ma czasu na to, żeby skupić się na tym, jak chce wyglądać i w ostatniej chwili robi pewne rzeczy, bo na wszystko w życiu nie ma czasu i z czegoś trzeba zrezygnować.
No więc ja może zacznę od tego, że nie szata zdobi człowieka. Ja też to słyszę bardzo często. Natomiast no to jest przysłowie, które jest dawno nieaktualne. To jest...
Tak, bo jak cię widzą, tak cię piszą.
Tak, dokładnie tak.
To jest znacznie bardziej aktualne.
Dokładnie tak. My mamy siedem sekund na zrobienie dobrego wrażenia. To nie jest tak, że ja sobie to wymyśliłam, bo wszyscy to wiemy, że mamy te siedem sekund i że osiemdziesiąt procent tego wrażenia to są przekazy pozawerbalne. Najważniejsze jest ubranie. Zresztą jakby zalew wszystkich mediów społecznościowych, w których jesteśmy, Też mówi nam o tym, że obrazek jest ważniejszy. Nikt nie czyta długich tekstów, nikt nawet nie otwiera linków piosenek. Wszyscy lajkują tylko obrazki.
Ale może należy nad tym ubolewać, że tak jest.
No, oczy- <clears throat> oczywiście, że możemy.
I robić wszystko, żeby to zmienić, żeby rzeczywiście treść stanowiła o tym, jak coś jest postrzegane, a nie wygląd.
Oczywiście, że możemy spróbować to zmienić, ale nie mamy szans. No nie, dokładnie, <laughs> dokładnie tak.
Bo to jest jak kopanie się z koniem.
Nie mamy szans tego zmienić. E, Po co sobie przeszkadzać ubraniem? Lepiej sobie nim pomagać. E, Ja oczywiście, ja wierzę w kobiety. Ja uwielbiam kobiety e, i wierzę w ich moc, w ich sprawczość, przedsiębiorczość, to, że potrafimy pogodzić pracę zawodową z, z byciem mamą, żoną i tak dalej. Ale jeżeli my mamy te wszystkie cechy, jeżeli jesteśmy absolutnie boskie w każdej dziedzinie, to dobrze jest to pokazać jeszcze ubraniem, bo wtedy te siedem sekund załatwia nam pierwsze wrażenie, a już drugie, trzecie, czwarte, piąte wrażenie zależy od nas i wtedy możemy pokazać nasze wnętrze. Ale jeżeli my nie będziemy dobrze ubrani, ubrane, to nikt nie będzie się zastanawiał, jaką my mamy duszę. Niestety, w takich żyjemy czasach.
No, Women Work pokazuje, że aż siedemdziesiąt pięć procent respondentów uważa, że wygląd kobiety w pracy bardziej wpływa na jej odbieranie niż to się dzieje w przypadku mężczyzny. Dlatego kobiety znacznie bardziej muszą jednak dbać o przestrzeganie i dress code'u i, i o to, jak wyglądają.
Kobiety muszą dbać, ale w przypadku mężczyzn to też jest tak, że ten garnitur to jest władza i seks, więc to jest jeden przekaz tylko.
Dbać.
Więc oczywiście nie ma takiej presji społecznej na mężczyznach, że muszą dobrze wyglądać, ale też jeżeli dobrze wyglądają, to osiągają dużo, dużo więcej.
Jeżeli chcemy mieć piękne, udane święta, to też musimy zadbać o to, żeby dobrze w nie wyglądać.
E, tak, e, i jakby wcześniej, wcześniej pani powiedziała o tym, że, że potrzebujemy strasznie dużo czasu. To nie do końca jest prawda. Znaczy, my musimy być zorganizowane, żeby mieć dobrą szafę. Na początku musimy trochę nad nią popracować, zrobić przegląd, wyrzucić wszystko to, w czym już nie chodzimy. To jest za małe, za duże, dziurawe.
Ponaciągane, sprane, z kulkami.
Tak, tak. Ale też ubrania, w których dawno nie chodziłyśmy. Jeżeli czegoś nie założyłaś przez rok, Jak, jak nie założyłaś tego przez rok, to znaczy, że coś jest z tym nie halo i że już więcej tego nie założysz.
E, jak coś jest dobre i klasyczne. A może było wepchnięte gdzieś tam na dno szafy i dlatego tego nie widziałyśmy, bo często tak się dzieje, że mamy za dużo rzeczy i po prostu zapominamy o nich.
Tak, tak, jest taka zasada, że jak nie widzisz, to nie nosisz. I, a druga zasada, że przez osiemdziesiąt procent czasu wykorzystujemy dwadzieścia procent naszej szafy tylko.
Ja chyba nawet dziesięć.
<laughs> No ale nie może tak być, bo wtedy wydajemy kompletnie bezsensownie. Masz mało rzeczy, ubierasz się szybko. Do tego jakby jeszcze wziąć jakąś szybką lekcję makijażu profesjonalnego e, i nauczyć się malować, to można zrobić świetny makijaż w pięć minut. Sama wiem, jestem mamą, muszę się wyszykować w pięć minut, a wszyscy oczekują, że zawsze będę boska, a jak nie jestem, to odbieram telefon, że ktoś mnie widział w dresie, jak tak można.
I że jakie to nieprofesjonalne.
Dokładnie tak.
No tylko co zrobić, skoro w tych naszych sklepach takie szmaty teraz są? I mówię to z pełną świadomością tego, co mówię, bo niedawno wybrałam się na zakupy. Chciałam kupić coś dobrego. I jest dramat.
No nie jest łatwo, nie jest łatwo. Ja uczę e, przyszłe osobiste stylistki, że personal shopper się nigdy nie poddaje. My się nie możemy poddawać, to znaczy szukamy do upadłego tych idealnych rzeczy, e, ale faktycznie z jakością jest bardzo słabo. E, Szczerze mówiąc, ja bardzo lubię kupować na wyprzedażach, to już niedługo, zaraz po świętach. Lepiej iść o półkę, dwie półki wyżej i wydać tyle samo, ile wcześniej wydawałyśmy w sieciówkach. E, Bardzo lubię outlety, dlatego że tam można znaleźć kaszmirowe swetry za całkiem e, rozsądne pieniądze. E, I lubię też polskie marki, lubię polskie sieciówki, dlatego że oni jeszcze trzymają się niektórych standardów. Oczywiście nie wszystkie i nie będę tu wymieniać nazw, kto wykorzystuje chińskie dzieci, a kto nie, ale jest część polskich firm, które jeszcze szyją w Polsce. Jeszcze mają konstruktorki e, żakietów, spódnic, które są ich pilnie strzeżoną tajemnicą, bo ktoś mógłby wykraść te starsze panie, które potrafią zrobić dobry żakiet. Ale to jeszcze da się znaleźć. Także polskie sprawdzone marki to wcale nie jest taki zły wybór.
Bardzo dziękuję. Monika Jurczyk, Osa, osobista stylistka. Pewnie jeszcze się spotkamy nie raz, bo dopiero zaczęłyśmy naszą rozmowę.
Mam nadzieję.
Bardzo dziękuję.
Radio Kraków.